Pamiętam, że, że dostaliśmy taki spis, co wolno zabrać. Pamiętam, że było sześć par gaci wolno było wziąć, nie wolno było, znaczy wiem, że zostały pieniądze, dlatego że, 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 że nie było co zrobić. Teraz ojciec, trzeba to zrozumieć, ojciec był, ojciec jeździł po Gdyni w, w czasie komunistycznych czasów, jeździł samochodem z amerykańską flagą. Na Kamiennej Górze w Gdyni, teraz Tadziu już wie, co to jest Kamienna Góra, bo tam zaciągnąłem, to była taka ładna willa na tej Kamiennej Górze, że tam U B się działo w tej, w tej, w tej sympatycznej willi. I jak ojciec został mianowany kierownikiem, to zaprosili ojca tam na pogawędkę w U B i mu powiedzieli, że, że on musi rozumieć, że, że on jeździ, że on jest... Właściwie Gdynia wtedy jako port była uważana za pograniczne miasto. I tak jak mówiłem, ojciec miał zezwolenie wejść na każdy okręt. Właściwie mógł zapomnieć zejść z tego okrętu, mógł zwiać z Polski. To... Także w każdym razie mu powiedzieli, żeby rozumiał, że będzie pod bardzo bliską obserwacją. Jeden, jeden z tych, jeden z rezultatów tego, ojciec był bardzo ostrożny. Jak myśmy wyjeżdżali, to tam Żydzi robili rozmaite tego, chowali tutaj coś, tam coś, ojciec nic. Było sześć ga- parę gaci, sześć par gaci. To znaczy myśmy przyjechali do Izraela dokładnie według, według spisu.
Goli boso.
E, tak, posłałem mu, teraz ja to jeszcze mam dokument, e, że, że to jest, e, mamy pozwolenie na jednorazowe przekroczenie granicy polskiej. Ja mówię, co, co za każdym razem jak tutaj ląduję, to się to czuję tak jak jako przestępca, że drugi raz przekraczam granicę polską. W Gdyni był taki sklep z rozmaitymi starymi, znaczy takie z drugiej ręki rozmaitymi rzeczami. I, i, i jak postanowiliśmy, znaczy jak już zaczęliśmy się przygotowywać do jazdy do Izraela, to się dowiedziałem, że Izra- w Izraelu jest gorąco. To tam w tym sklepie zauważyłem hełm taki korkowy. Znaczy to wszyscy Anglicy, jak jechali na safari do, do, do Afryki, to sobie kupowali taki, taki interes. To pamiętam, że przekonałem rodziców, że to jest to, co my potrzebujemy w Izraelu. <laughs> I przekonałem ich to kupić.
A myśmy, to było dość śmieszne, bo myśmy, myśmy to znaczy tak, te, te wszystkie gacie i tak dalej, to weszły w, do, do takiej dużej skrzyni, i, ale a to myśmy zostali tylko z ręcznym bagażem. To pamiętam, że ojciec zamówił taksówkę, zeszliśmy, zeszliśmy tam z tego mieszkania i weszliśmy do taksówki i pojechaliśmy do portu tam i tam weszliśmy na, tą, na ten okręt. Ten okręt się nazywał Protea. To, to było, ta Protea, to, to był, okazało się, że to był okręt, że w czasie drugiej wojny światowej przewozili żołnierzy z Ameryki do, do, do Europy. Znaczy tam wpakowali, my, tam, myśmy byli, to było ponad tysiąc pasażerów, to był taki, przyjechaliśmy ponad tysiąc ludzi. Mieliśmy straszliwe burze w ciągu tych dwóch tygodni, to tam, tam choroba morska, to ponad połowa. Myśmy koło, koło tej wyspy Kret, to, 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 to fale zalewały w ogóle cały, cały okręt. I tam to był włoski, okręt, włoski okręt. To ciekawe, że gdzieś, ja wiem, rok temu nagle dostałem e-mail do, od, od jakiegoś Amerykanina, który się w ogóle, znaczy on się, no, że on, znaczy jego, jego takie hobby jest rozmaite okręty zwariowane. I on znalazł ten okręt Protea i gdzieś znalazł, że gdzieś w jakiejś gazecie było napisane, że to był najgorszy okręt, jaki <laughs> kiedyś pływał. W ogóle o, to, było, to było coś strasznego. Tam ludzie w ogóle to tam wszyscy byli zajęci żyganiem. Ten okręt jeszcze trzy, znaczy on trzy rejsy zrobił. Myśmy byli pierwszym rejsem, on jeszcze dwa rejsy zrobił. Była kontrola dość ostra. To ja pamiętam, bo mama się przygotowała na wyjazd do Izraela, to się nauczyła się dwóch zawodów. Znaczy, że jeżeli coś będzie musiała pracować w Izraelu, jeden zawód to był, że nauczyła się jak plamy z, z, z ubrania usuwać. To przeszła jakiś kurs, że takie plamy to w ten sposób, te inne plamy tego. Dobry zawód. A, a drugi zawód to, że nauczyła się szyć. To sobie przygotowała takie rozmaite plany, ja wiem, spódnic i, i sukienek i tak dalej, takie jak to się wycina, to, Ta, ta. <clears throat> I to, <laughs> to ja właśnie pamiętam, że, że przeszliśmy, to nie tylko celnicy, to byli celnicy, ale tam byli oficerowie wywiadu, że nas badali. To pamiętam, że tam jeden oficer bardzo, bardzo coś mu się nie podobały te plany tych, tych spódnic i tak dalej. On myślał, że to umocnienia Gdyni my tam mamy. <laughs> To coś spędził z nami gdzieś godzinę, badał te wszystkie plan za planem, plan za planem. Nie pamiętam dokładnie, kiedy wypłynęliśmy, ale wiem, że to były dwa tygodnie i do, do, dojechaliśmy, dopłynęliśmy do, do Hajfy dwudziestego czwartego sierpnia. Także to ja wiem, gdzieś dziesiątego, coś, to, coś takiego wypłynęliśmy z Gdyni.